O.
Proszę, proszę.
Przytulne gniazdko. Na razie wyremontowałem to, odgrzybiłem, mam na razie jedną półkę, szafkę, kanapę. Ale wiesz, no, wszedłeś do meblowego, to zaraz to jakieś lustro, jakiś telewizor, jakaś malutki, wiesz, drążek do podciągania. E, mam też wolny pokój. Poznałem pewnego Koreańca Kaja, może będzie chciał wynająć, ale chcesz, możesz mieszkać z nami. E, wiesz, zależy, to są początki.
Nie no, brawo.
Ale to ogarnąć.
Podoba mi się to. Podoba mi się to, stary, podoba mi się to. I od razu...
Wiesz, że można, można to urządzić, no nie jest dobrze, jest kibel.
Nie, no daj spokój, drzwi się wstawi też drewniane i będzie dobrze, żeby ewentualnie, wiesz...
Parę kluczy.
Tak, pytanie ze stu punktów.
Czy jeżeli... A chuj, bo to i tak znam odpowiedź.
Uważaj.
Czemu on do mnie strzela? No k***a, to jestem ja, idioto! Piertek, ty idioto! Bym cię k***a w te ty złapał, człowieku. Podłączył do sprężarki, chodziła czeka jak fagata po operacji.
Witam.
Dobry.
Dobry, dobry.
Do komisu?
E, kolega tu ma spotkanie jako towarzysze.
A, no dobra.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobry.
Pięknie dzisiaj jeszcze szefowa wygląda. Widzę, że tak można powiedzieć troszeczkę już poza pracą. Na ta, ochota jest na takosika. A tutaj mój przyjaciel Logan Cappuccino, który jest właścicielem e, Logan's Tacos. Właśnie coś przyniósł ciekawego.
E, nic nie przyniosłem, niestety nic nie mam. Dopiero jutro zapraszam na czas, jak coś.
A, jednak. <laughs> To, to, to jutro, to jutro w takim razie. To do jutra, tak.
E, dobra, to na razie.
Terem jest jak z B M W. Na zakręcie gazu nie dodajesz.
A stary problem. Nie mogę, nic, nic, nic nie mogę zrobić.
Jaki? Trzy, dwa, jeden.
Nic, ała.
Chciałbyś
Ty, nie czekajmy, nie
Chciał, pytam się, czy chciał...
Chciałbym tego.
No.
Chciałbym, marzę o tym. Nawet wiesz co? Jesteś taki cwany? Tak bardzo chcesz?
No.
To musisz mnie złapać.
Wracaj tu!
Czekaj, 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 nie tu, nie! Spadam pomocy!
Diabeł!
Nic nie przeszkadza.
Jak tam w tym Sandy? Dziewczynę masz?
Już mam żony.
Żonę masz?
Pa, pa, paskudna k***a, jak nie wiem co. Już bym nie tylko nawet kijem, ale kiedyś... O Jezus. Ja
Kiedyś kochałeś, nie? Teraz już nie.
No, tak, no a potem zaczęła się starzyć, włosy i zaczęły na brodzie rosnąć.
A d***ą? D***ą?
Nie.
A co nie? No m- możesz powiedzieć, mamy się dwa dni, no.
No, no nie, bo... Bo...
Ty, słuchaj, bo ty w porządku jesteś, a ty byłeś na tu w Unicornie? Dawaj, dawaj w piątek idziemy, ustawiamy się w piątek, tu weźmiemy moich ziomali, Felipe, Koton Kai, taki Azjata, pójdziemy w czwórkę na to się rozróżnisz trochę, popuścisz trochę tych, yy, tych, tych yy, ogrodniczek.
Ja, to ja zapiszę w kalendarzu.
Zapisz sobie w kalendarzu piątek, dziewiętnasta pod b***em.
Do ciebie?
Puść mnie!
Jeśli jeszcze raz oddasz strzał, to go spuszczam i go zabiję. Więc nie radzę.
Proszę nie.
Ja się wzbijam coraz wyżej. Aby strzel, ku... To będziesz miał go na sobie. Aby strzel. Aby strzel.
Jezu, Bóg, Bóg daj, Bóg daj, że te syreny są dobrze zamontowane.
No, no to Żegnaj.
nie.
O k***a! Ała! A. O, zapomniałem o pasach!
O, ja też!
Totalnie, chillera, a ty takie
Grillowana rura.
Telefon dzwonił, no wiem, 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 wiem.
I również robiłem reportaże dla Polsat Sport, Polsat Sport e-Sport. I sytuacja wyglądała w ten sposób, że nigdzie nie było papieru na całym I M-ie. Chodziłem po w każdej męskiej toalecie, poszedłem do V I P-ów i w męskiej również nie było papieru. Nie mogłem już wytrzymać, naprawdę, bo tam długo stałem na tej scenie, już kilka godzin, że tak powiem, mnie cisnęło. I musiałem wpaść do... No, no nie będę ukrywał, no musiałem wpaść do toalety dla, dla pań. Sprawdziłem, nikogo nie było w środku. Zrobiłem, co miałem zrobić, no i w pewnym momencie panie zaczęły uzupełniać ten papier i zapukały do moich drzwiczek. Czy ma pani tam papier? I ja wtedy zrobiłem tak. Mhm. I to było dla mnie papierowe R P. To było dla mnie papierowe R P. Tak, to jest real story. To jest real story.
Ale fart! Sp... to bo strzelają do mnie, spier... stąd!
Jak z czemu?
Nie wiem, tu są jacyś ochroniarze! Jedź, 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 jedź stąd!
O!
Sorry!
Il loro viaggio, le leggende sono tornati.
To coś się ogarnie.
Bene, bene.
Mhm. Dobra, dobra.
Quesadilla, tortilla.
Dobra, to- Wiesz, On rzeczywiście się kurde nie zjawi.
Antonio Banderas.
Boję się, co puścisz.
Co, Playlink?
Co puścisz.
Co, Playlink? No to jest, to jest tylko dopiero wstęp. Co, Playlink?
Dlaczego osiemnaście?
No to jest, to jest tylko dopiero Poczekaj, poczekaj, zaraz będzie akcja. On się rozbierze, ona go zaprosi do sypialni. Zobaczysz.
Dlaczego osiemnaście?
No to jest, to jest tylko dopiero Poczekaj, poczekaj, zaraz będzie akcja. On się rozbierze, ona go zaprosi do sypialni. Zobaczysz.
Dlaczego osiemnaście?
Nawdychałeś się naparów, wywarów ze swojej, ze swojej...
Chciałbyś się ze mną-
Tej, tamtej.
Mam zakład, nie, da, nie dacie rady po mnie powtarzać. O stówkę.
E, jakby mógł się pan na chwilę odsunąć.
Tak, jasne. Mamy ten zakład.
Dobra.
A ty, ty masz rozrusznik serca w tym wieku?
Ja tu chcę zarobić.
Kim jest ten gość? <laughs> Skąd on się wziął? Aha. Gwoździe?
Tak.
Mordzia, dawaj mi do siebie numer. Będę miał do ciebie biznes, to będziemy gadać.
No ja mam tylko domowy telefon, Sandy Shores, ja bym musiał pojechać.
<laughs> Poważnie, morda?
No tak.
Dobra, co jak na ciebie wołają, ty?
Na mnie? Junkie.
Junkie! Słuchaj, Junkie, to gdzie mieszkasz w tym Sandy Shores? Ja do ciebie zajadę z ekipą, zrobimy, skręcimy dobry biznes, wariacie.
A pan czego tu szuka?
Czarnej mety nie ma, ktoś już wziął.
Weter- Weterynarza brakuje jeszcze, wszyscy po kolei przyjeżdżają.
<laughs> Gadam z psem, a tu przychodzi chłop, <laughs> przychodzi chłop i mówi coś takiego. Założę się, że nie zdążycie powtarzać za mną. I chłop wyskoczył. A, a pan czego szuka?
To jakieś wezwanie było.
Jakie wezwanie?
Ja wzywam, żebyś wyp***ał mi stąd. Ty, wezwanie to może gdzieś tam tutaj, no nie wiem, nic tu się nie działo.
A dobra, dobra.
A, będziesz w końcu sami.